Kraków potrzebuje silnego głosu w Warszawie. Kogoś, kto będzie łącznikiem między miastem a rządem.
Wreszcie prezydent miasta, rząd i samorząd mówią jednym głosem.
Czas działać.
Metro to nie marzenie. To konieczność. Mieszkańcy zdecydowali. A teraz czas na finansowanie.
Czas działać.
Trasa Zwierzyniecka to nie jest zwykła droga. To zaawansowany projekt inżynieryjny. Tunel pod Kopcem Kościuszki i korytem Wisły odciąży centrum miasta.
Czas działać.
Lotnisko w Balicach zasługuje na więcej. System ILS trzeciej kategorii pozwoli na bezpieczne lądowanie nawet w gęstej mgle.
To Monika Piątkowska. 16 marca wybierz senatora, kobietę, która zadba o interesy Krakowa w Warszawie. Piątkowska jest krakowska.